Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, dziś szósta niedziela wielkanocna. Jezus kieruje do nas słowo z jednej strony na temat swojej miłości, ale z drugiej strony już zapowiada przyjście Ducha, Pocieszyciela, Parakleta. Chciałbym, żebyśmy się skupili dziś tylko na jednej rzeczy. Na czym polega właściwe miłowanie Jezusa? W czym ta miłość nasza wobec Niego powinna się przejawiać? Zobaczcie jeszcze raz na to zdanie, które Jezus wypowiada na początku dzisiejszej perykopy. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. I na końcu, kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Dla Jezusa sprawa jest oczywista. Miłość nie może być teoretyczna. Dlatego święty Jan mówi: nie miłujcie słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Miłość teoretyczna jest jakąś sprzecznością sama w sobie. To tak, jakby ktoś powiedział, że jest, nie wiem, kinomanem, dlatego, że uwielbia jeść popcorn podczas oglądania filmów. Albo ktoś inny by powiedział, że jest patriotą, dlatego, że sobie pomalował sypialnię na biało-czerwono. Bycie kinomanem nie oznacza gustu kulinarnego, ani bycie patriotą to przecież nie sprawa estetyki. Tak samo jest z miłością. Miłość to nie sprawa tego, co mówimy czy deklarujemy, ale to sprawa naszych konkretnych czynów. Miłość zawsze jest konkretna. Jeżeli nie, przestaje być miłością.
Jeżeli mówimy, że kogoś kochamy, ale nie idą za tym konkretne czyny, to znaczy, że kłamiemy. I dokładnie to chce powiedzieć nam Jezus. Nasza miłość wobec Niego powinna się objawić w naszych czynach. Jeżeli się nie objawia, to nie jest już miłością. Znaczy, że nie kochamy Go albo kochamy Go za mało. Jeżeli miłujemy Jezusa, to staramy się wypełniać Jego przykazania. A co to są za przykazania? W tym samym rozdziale, 15 rozdziale świętego Jana, Pan Jezus wyjaśnia: przykazanie nowe wam daję, żebyście się wzajemnie miłowali. Miłość jest wypełnieniem wszystkich przykazań. Ktoś, kto chce iść za Bogiem, spełniać Jego przykazania, powinien przede wszystkim zastanawiać się nad tym, czy kocha swoich braci i siostry. Czy kocha Pana Boga nade wszystko. Miłość jest wypełnieniem całego prawa. A więc może dzisiaj, w tą niedzielę, warto zadać sobie takie pytanie do rachunku sumienia. Jak bardzo zależy mi na wierności wobec przykazań Bożych, zwłaszcza wobec przykazań miłości Boga i bliźniego, bo w nich streszcza się całe prawo. Jak bardzo mi zależy. Jeżeli spełniam te przykazania, jak potrafię najlepiej, to znaczy, że moja miłość wobec Pana Boga jest szczera. Jeżeli zaś nie, to już problem i warto wyciągnąć z tego poważne wnioski, bo to może oznaczać, że moja miłość do Boga jest nieprawdziwa. Opiera się tylko na deklaracjach. I chciałbym, żebyśmy jeszcze zwrócili się do tekstu z listu świętego Piotra, który także dzisiaj będziemy odczytywać podczas mszy świętych. I święty Piotr mówi jedno bardzo zastanawiające zdanie. Posłuchajcie. Lepiej, jeżeli taka wola Boża, cierpieć dobrze czyniąc, aniżeli czyniąc źle. To znaczy święty Piotr chce nam powiedzieć, że chyba prędzej czy później na każdego z nas spadnie cierpienie. I na tych, którzy chodzą Bożymi drogami, i na tych, którzy chodzą całkiem innymi. Cierpienie spotka i tych, którzy miłują, ale także tych, którzy krzywdzą. Natomiast jedna jest różnica, mówi święty Piotr. Lepiej będzie dla nas, jeżeli będziemy cierpieć niewinnie, niż gdybyśmy mieli cierpieć ze świadomością, że to przez nasze złe czyny sprowadziliśmy na siebie cierpienie albo sprowadziliśmy je na kogoś z naszych bliskich. Lepiej będzie, jeżeli będziemy cierpieć z powodu miłości, zranionej miłości, niż z powodu tego, że przez własne złe wybory doprowadziliśmy się do tragedii. Dobrze jest miłować, bo jeżeli miłujemy, to w obliczu cierpienia, czy ostatecznie nawet śmierci, będziemy wygrani. Lepiej jest cierpieć, idąc Bożą drogą razem z Jezusem, niż cierpieć jak złoczyńca z daleka od Niego.
Pozostańmy z tym słowem, które dzisiaj daje nam Pan. Zastanówmy się nad konkretem naszej miłości do Pana Boga. W czym konkretnie się ona przejawia? W czym się konkretnie przejawia moja miłość do bliźniego? I pomyślmy o tym, że lepiej jest być z Bogiem. I to kiedyś się zweryfikuje, a może już się weryfikuje, jeżeli spotyka nas jakieś cierpienie. Błogosławionej niedzieli. Szczęść Boże.